John Cena, dla wielu twarz W W E, symbol twardości i nieustępliwości, ale za kulisami jego kariery kryje się mroczna strona. Manipulacje, konflikty i blokowanie kariery innych zawodników to tylko niektóre z kontrowersji związanych z Ceną. Dziś przyjrzymy się, jak jego działania wpłynęły na losy wielu gwiazd W W E. Zapnijcie pasy, bo przed nami mroczne historie wrestlingu, ciemna strona Johna Ceny. Zanim jednak przejdziemy dalej, mam do Was małą prośbę. Jeśli podoba Wam się to, co robię, zostaw subskrypcję na kanale WrestleGracz. To dla mnie ogromna motywacja do tworzenia kolejnych materiałów. Nie zapomnij też kliknąć dzwoneczka, żeby nie przegapić żadnego nowego odcinka. Lecimy dalej. Kariera Johna Ceny jest imponująca. Rekordy mistrzowskie, główne walki na WrestleMania, niezliczone zwycięstwa i chwile, które przeszły do historii. Cena potrafi wciągnąć fanów w każdą walkę, a jego charyzma poza ringiem wydawała się również niezaprzeczalna. Jednak, jak to często bywa, każda legenda ma swoją ciemną stronę. I dziś przyjrzymy się tej drugiej twarzy Johna Ceny, stronie, której większość fanów nie zna. Za kulisami W W E, gdzie decyzje o pushach, pasach mistrzowskich i storyline'ach zapadały w zaciszu biur i szatni, Cena nie zawsze był tym bohaterem, którego widzieliśmy na ekranie. Wielu zawodników wspominało o konflikcie z jego osobowością, która potrafiła blokować kariery i tworzyć napięcia, których nikt nie chciał w federacji. Cena był symbolem niepokonanego bohatera, ale gdy zajrzymy głębiej, zobaczymy, jak jego decyzje i wpływy potrafiły złamać kariery wielu ludzi. Najlepszym przykładem jest tego Wade Barrett. Nexus miał być nową siłą w W W E, grupa, która mogła kompletnie odmienić układ sił, ale wystarczyła jedna walka z Johnem, aby cały projekt został pogrzebany. Barrett i jego ludzie nigdy już nie odzyskali tej pozycji. A skoro mówimy o Nexus, trzeba też wspomnieć o Rybacku. On miał być nową bestią W W E, potężnym dominatorem, ale gdy tylko stanął naprzeciw Ceny, jego momentum zaczęło znikać. To była powtarzająca się historia. Cena wygrywał, a inni przepadają w cieniu. Kolejnym przykładem jest Rusev. Zadebiutował niepokonany, miał swoją wielką passę, a jego wejście na WrestleMania na czołgu przeszło do historii. Ale wystarczyło starcie z Ceną, by ta magia pękła. Po jednej porażce wypadł z głównego nurtu i nigdy już nie powrócił na szczyt. W podobnym momencie znajdował się Alex Riley. Młody, charyzmatyczny przez chwilę u boku The Miza, wyglądał na kogoś, kto może być przyszłością W W E. Niestety, jego historia za kulisami z Johnem Ceną to koszmar. Po konflikcie między nim Riley został kompletnie odsunięty na boczny tor, aż w końcu zniknął z telewizji. I tu pojawia się Zack Ryder, zawodnik, który zyskał ogromną popularność w sieci i wreszcie zdobył tytuł Stanów Zjednoczonych. Ale jego moment został brutalnie przerwany, w storyline'ach upokarzany, wykorzystywany i wyrzucony na boczny tor. Cena zamiast być wsparciem, był częścią tej narracji, która kompletnie zniszczyła hype wokół Rydera.
Podobny los spotkał Chavo Guerrero, weteran, mistrz cruiserweight, członek legendarnej rodziny, ale zestawiany z Johnem Ceną był sprowadzany do roli komediowej przeszkody, nigdy nie traktowany poważnie, nigdy nie dostający szansy na rozwinięcie. Do tego wszystkiego dochodzi historia Damiena Sandowa. On jako jedyny chciał wykorzystać walizkę Money in the Bank na samym Johnie Cenie. Walka była mocna, Sandow dawał z siebie wszystko, ale Cena obronił tytuł i tym samym złamał karierę kolejnego zawodnika, który nigdy już nie wrócił na tak wysoki poziom. Kenny Dykstra był w związku z Mickie James, która później zaczęła spotykać się z Ceną. Wkrótce Dykstra został zwolniony z W W E. Chociaż oficjalne powody były inne, wielu uważało, że osobiste relacje z Ceną miały w tym swój udział. Mickie James po zakończeniu romansu z Ceną doświadczyła problemów na backstage. Część jej rzeczy została wyrzucona z szatni, a możliwości w W W E zostały ograniczone, co zmusiło ją do opuszczenia federacji. John Cena był również znany z kontrolujących zachowań w relacjach osobistych. Najbardziej kontrowersyjna była jego historia z Nikki Bellą. Przed wspólnym zamieszkaniem wymusił na niej podpisanie siedemdziesięciopięciostronicowego regulaminu, w którym określono piętnaście rygorystycznych zasad dotyczących codziennego życia, diety, obowiązków domowych i zasad rozstania. Ten dokument stał się szeroko komentowany w mediach i pokazał, jak bardzo Cena próbował kontrolować życie swoich partnerów. Konflikty z Ceną nie ograniczały się tylko do życia osobistego. Heath Slater wspomniał, że Cena potrafił mocno ingerować w decyzje dotyczące występów i pushów zawodników, co często prowadziło do frustracji młodych gwiazd. Każda walka, każda decyzja o mistrzostwie mogła zależeć od jego wpływu i obecności na backstage, co czyniło jego osobę postacią zarówno podziwianą, jak i budzącą kontrowersje. John Cena pozostaje ikoną wrestlingu. Jego osiągnięcia w ringu są niekwestionowane, a wpływ na fanów ogromny. Jednak w tym obrazie kryje się druga strona medalu. Konflikty, blokowanie pushu wielu zawodników i kontrola w relacjach osobistych. To pokazuje, że nawet najjaśniejsze gwiazdy mają swoje mroczne tajemnice, które rzadko docierają do publicznej świadomości. W W E to świat pełen blasku i barw, ale również polityki i intryg, a John Cena jest tego doskonałym przykładem. I tak właśnie prezentuje się mroczna strona Johna Ceny. Z jednej strony ikona W W E, uwielbiany przez miliony, bohater dla dzieci i wzór do naśladowania. Z drugiej jednak zawodnik, który w cieniu reflektorów miał ogromny wpływ na kariery innych, a wielu z nich przez niego nigdy nie wspięło się na szczyt. Historia Ceny pokazuje, że nawet najwięksi bohaterowie mają swoje ciemne strony, a świat wrestlingu to nie tylko błysk fleszy, ale też twarda walka o przetrwanie. Nie zawsze fair. Jeśli podobał Ci się ten odcinek i chcesz więcej mrocznych historii, zostaw subskrypcję, kliknij dzwoneczek i daj znać w komentarzu, co myślisz o sytuacji z Johnem Ceną. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku Mrocznych Historii Wrestlingu już niebawem. Do zobaczenia!